Dobra, moi drodzy, jako że wystartował nowy tryb duele na szefach, to wiadomo, co trzeba zrobić. Steve'a trzeba rozwalić. Idziemy na krystale. Dobra, mamy naszego cwaniaczka, my tutaj pięknie tylko sobie ustawimy ekwipuneczek po swojemu i idziemy mu nastukać. Prosta taktyka, mamy cwaniaczka, witam cię serdecznie. Oj, mordeczko, co tak agresywnie. Kurde, bele ale uciekamy od niego, trzeba refila jakiegoś opylić, bo chłop będzie tryhardować. On tu ładnie leci. Stawiamy ten. Oż kurde, ty, mocny zawodnik 1-8 trafił. Myślałem, że będzie prościej. Ale dobra. Oż kurde, ty. Jaki agresywny, Boże, mordo. Oż kurde, ty, dobra, tego się nie spodziewałem, tego się nie spodziewałem bardzo, to jest bardzo ciężka sytuacja. Mordeczko, musimy cię jakoś tutaj zrobić ładnie, bo inaczej to będzie problemik, muszę się na pewno zrefilować. Kurde, trafił się mocny zawodnik niestety. Oż kurde. Oż ty, totem mi padł. No dobra. Mocny zawodnik, mocny zawodnik. Całe szczęście on się wypstryka ze wszystkiego, to ja wtedy wjadę w niego, mogę wjechać wtedy w niego. Mordo, nie. Ej, ej, Jezu, bardzo strasznie ogarnięty jest ten typ. Trzeba się repnąć, muszę się repnąć. Szybciutko się repamy. Chłop już cyka za mną perełki, więc to jest bardzo nieprzyjemna sytuacja, bo będzie mnie gonić. I to okropnie. No nie wiedziałem, kurde. To będzie problem. Dobra, jeszcze się trochę donaprawimy. Szybciutko robimy tak. Refill tego. I mordeczko, no cóż, wiemy, że napocony jesteś. Ty, chłop mi tego, krystalem. Widzieliście tą perełkę? Ja przepraszam bardzo, jak ta perełka przez ten krystal zmieniła trajektorię? Oj, oj. No i ja coś muszę dodawać. Czy coś trzeba dodawać? Ja tylko dodam jedno, zapraszam na szefy, a takich bambiczków to można robić z przyjemnością. Pozdro.